Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku FIFA 21 i dzisiaj rozegramy sobie mecz El Clasico. Jaką drużyną będę grał? O tym zadecydują saszetki z najnowszej kolekcji La Liga Santander, ale to za chwilę, zanim zaczniemy meczyk. Dzisiaj odpalam FIFA, patrzę, dostajemy tutaj nagrody. Nagrody, mamy tutaj dwie paczki, jest to paczka Team of the Week, mamy tutaj gwarancję jednego piłkarza z aktywnej drużyny Team of the Week. I mamy jeszcze drugą paczkę, jest to paczka Ones to Watch na wypożyczeniu na 4 mecze. Napiszcie w komentarzu, kogo Wam się udało trafić, a ja zanim zacznę sobie meczyk, no otworzę sobie te paczuszki. Nie patrzcie na bilans, bo specjalnie musiałem <laughs> przegrać trochę meczy, żeby nabić sobie zgranie. Potrzebne było mi to do SBC. No nieważne, dobra, lecimy. Jakim składem gram sobie tutaj w FIFA, to się dowiecie już niedługo, bo trzeba ruszyć z serią Ekipa Lewego. Ale dobra, otwieramy pierwszą paczkę Team of the Week i któż to będzie z aktywnej drużyny? Mam nadzieję, że uda mi się trafić coś fajnego i uwaga, lecimy, lecimy z pierwszą paczką, a będzie to kto? Zaraz zobaczymy. Ho, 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 środkowy obrońca, Atalanta. I jest to, no, ale tempo ma, gościu, 45 tempa, wow. No dobra, napiszcie w komentarzu, kogo trafiliście w tej paczce. No dobra, przejdźmy sobie do drugiej paczki, tutaj na 4 mecze wypożyczenie i <laughs> jeszcze duplikat. No nie wierzę, co tu jest grane. Okej, gość nie jest mi potrzebny. A czemu go nie mogę? No, już mogę. Dobra, no trudno, pech. No tak, bo trafiłem go wcześniej w paczce. Okej, zobaczmy, może tutaj coś fajnego mi się trafi. Więc chciałbym trafić tutaj dwóch piłkarzy z ligi angielskiej bądź z ligi niemieckiej. Możecie napisać w komentarzu, o kogo mi chodzi. Dobra, lecimy. <clears throat> No i właśnie jest. Jest na samym początku, właśnie o tego zawodnika mi chodziło. Szkoda tylko, że na 4 mecze, ale właśnie sobie jego wybiorę. Tu jeszcze mamy Artura, Vidala i Rodrigo. Więc ja sobie oczywiście odbieram tego oto pana. Nie, przepraszam, dostałem 4 zawodników w ogóle. <laughs> Ja pierdzielę, sorki, jest godzina bardzo wczesna, kiedy nagrywam ten odcinek, więc chyba jeszcze się nie wyspałem. Dobra, dostałem 4 zawodników, napiszcie w komentarzu, kogo wy dostaliście. No i dobra, słuchajcie, przechodzimy teraz do szybkiego unboxingu. No i zobaczymy, którą drużyną będę grał. Czy to będzie Barcelona, czy to będzie Real Madryt.
Mam tutaj przed sobą, jak widzicie, saszetki z najnowszej kolekcji z La Liga Santander 2000-2001. Są to oczywiście naklejki. No i zobaczymy, którą drużyną będę grał, także który zawodnik z danej drużyny wpadnie jako pierwszy, no to tą drużyną będziemy grać. Dobra, ja sobie tutaj przemieszam, żeby nie było. Saszetek jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i zobaczymy, czy wpadnie Barcelona jako pierwsza, czy Real Madryt. Lecimy. Na szybko sobie otworzymy, ale liczą się tylko, nie, wszystkie naklejki, nawet jak będzie logo, to również, więc dobra. I bierzemy od góry oczywiście. Mamy tutaj pierwszą naklejkę. No nie jest to Barcelona ani Real Madryt. To jest co? To jest jakiś chyba kodzik. No dokładnie. Lećmy dalej. Mam nadzieję, że wpadnie tutaj Barcelona i Real. Jeżeli nie, no to będę musiał wykorzystać jakieś inne saszetki. Mamy Barcelonę, słuchajcie. Jest Barcelona, więc będę grał Barceloną. W ogóle śmiesznie, bo jestem w bluzie Realu Madryt, a będę grał Barceloną. Także pozdrawiam kibiców Barcelony. Gramy Barceloną, ale tak na szybko jeszcze otworzymy sobie te wszystkie saszetki i zobaczymy, co ciekawego się trafi. Także naklejki wyglądają bardzo fajnie, więc teraz przyspieszymy troszeczkę. Tu mamy kodzik, są też specjalne naklejki z autografem, tu jest Aspas. No i dobrze, lećmy dalej. Zobaczymy, czy wpadnie jakiś jeszcze zawodnik z Realu Madryt, a może jeszcze z Barcelony. Saszetki z tego co widzę są wszystkie takie same. Dobrze, lećmy dalej. Wow, tu kolejna naklejka z takim nadrukowanym autografem. A tutaj nie miałem kodu. To chyba nie we wszystkich. Przedostatnia saszetka. Kto tutaj wypadnie? No, jest kolejny zawodnik z Barcelony, zobaczcie. Piqué, tam był Ter Stegen. I czy będzie... O, tu jeszcze Suarez w Barcelonie. Pewnie kolekcja wyszła jeszcze przed. Tu naklejka kolejna z nadrukowanym autografem. Przed jeszcze transferem Suareza do Atletico. No i zobaczymy, co tutaj dalej. O, właśnie Atletico. I czy Real Madryt będzie? No zobaczcie, nie trafiłem ani jednej naklejki z Realu Madryt, także w dzisiejszym odcinku, no tak jak tu widać, El Clasico, rozegram mecz Barceloną. Także zapraszam na dalszą część odcinka.
Okej, już wiem, którą drużyną będę grał. Będzie to Barcelona, także pozdrawiam kibiców jeszcze raz Barcelony. No i również pozdrawiam też kibiców Realu Madryt. Ja tu, jak widzicie, jestem w bluzie Realu Madryt i będę grał Barceloną. No nieważne, oczywiście jest to zabawa. Przechodzimy sobie na szybki mecz. Wybierzemy sobie tutaj oczywiście te dwie drużyny. Oj, nie, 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 co ja robię? Dobra, przechodzimy na tą stronę i wybierzemy sobie klasyczny mecz. No, czemu by nie? Bierzemy klasyczny mecz i tutaj bierzemy oczywiście Barcelonę. Wybieramy Barcelonę i będziemy grać przeciwko oczywiście Realowi. Jest Real, statystyki. O nie, co jest grane? Czemu mi tutaj... O, dokładnie. Barcelona, Real Madryt, Barcelona atak 84, pomoc 85, obrona 83, Real Madryt 85, atak, pomoc 86 i obrona 86. Stroje, no zostawimy takie, jakie są. No proszę bardzo, Messi. Ale czemu ten Casemiro tak na niego dziwnie patrzy? Ale jak popatrzył na niego tak z góry do dołu. No dobra, stroje wybieramy takie. Zarządzanie zespołem, ustawienia gry. Musimy sobie ustawić 4 minuty, klasa światowa niech będzie. Dobra, zarządzanie drużyną, Messi, Fati, Griezmann. Dobra, zostawimy sobie taki składzik. Tutaj jeszcze na ławce rezerwowych Dembele, Pjanic, Umtiti, no i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mi taki składzik odpowiada, więc przechodzimy, słuchajcie, do meczu. No i zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Postaram się wygrać. Zrobię to dla fanów Barcelony. Także zaczynamy meczyk, słuchajcie. Tutaj już piłkarze wchodzą na boisko, Szpakowski i Laskowski tutaj komentują, ale wy tego nie będziecie pewnie słyszeć, bo jakoś nie lubię z komentarzem, <clears throat> no bo tak troszeczkę już mam dosyć ich komentarzy. No i mamy tutaj na pierwszym miejscu jest Real Madryt, Barcelona. O, nie zdążyłem zobaczyć. Dobra, nieważne, to jest chyba aktualna tabela. <clears throat> No i tutaj będzie prezentacja piłkarzy, ale może sobie to... W ogóle tutaj Ramos wygląda, jakby miał plaster przyklejony na głowie, w ogóle niezłą ma brodę. Okej, Messi tutaj bije brawo, damy radę. Jakiś taki przytyrany ten Messi tutaj jest w ogóle w tej Fifie. No i do piłki podchodzi nie kto inny jak Leo Messi, ale nieźle, nieźle. Będę grał sobie Barceloną.
Jeszcze w bluzie Madrytu, nieźle, co nie? Okej, rozpoczynamy meczyk. Messi podaje do tyłu i zobaczymy, jak mi pójdzie. Ustawiłem sobie specjalnie klasę światową, żeby nie było za łatwo. Oj, tutaj Real już mnie przycisnął, więc lecimy. Out dla Realu Madryt. Mendy wybija, podaje do Ramosa. Ramos do Mendiego. Griezmann się tutaj cofa po piłkę. Vinicius podaje do Casemiro. Znowu Vinicius. Oj, trochę mnie tu ten Real przycisnął. Piqué już tam biegnie do... Aj, tutaj Ter Stegen broni. Był nawet faulowany, ale sędzia tutaj pozwolił grać. No na razie coś mnie tu ten Real przycisnął, że nie mogę wyjść z mojej połowy. Ale zaraz, spokojnie. Oj, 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 strzelał Vinicius, ale Ter Stegen tutaj bez problemu broni. Roberto będzie podawał do Messiego. Messi jest w ogóle na środku. Aj, szkoda, że Messi tam nie poszedł do przodu. Dobra, lećmy dalej. No przycisnął mnie ten Real, coś nie mogę im piłki nawet <laughs> zabrać. Co jest grane w ogóle? Rzadko gram w takie mecze, właśnie takie szybki mecz. Wow, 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 Vinicius, Vinicius strzela, ale w boczną siatkę bramki. Vini Junior, zobaczmy to na powtórce. A huknął i Zidane niezadowolony. Dobra, wybijamy piłkę. Ter Stegen podaje do Piqué. No nie no, to tu trzeba coś przycisnąć. No nie może tak być. Nawet jeszcze nie miałem żadnej sytuacji podbramkowej, ale trzeba teraz to zmienić, bo tu już ruszył Messi, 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 idzie sam Messi, tu Casemiro już jest koło niego, Messi, Messi, komu poda? Podanie, o, wow, wow, wow. No niestety, Toni Kroos przy piłce. Busquets tu chciał go zaatakować, ale się nie udało. Znowu Kroos. Kroos podaje do Ramosa. O, niezłe dośrodkowanie, ale Ter Stegen wybija tą piłkę. Griezmann do Messiego, Messi, Messi, Messi do Fatiego. Fati, Fati się tutaj już rozpędza. Ależ pięknie poszedł. Dośrodkowanie i Messi, piękny gol! Z woleja. No elegancko. Co za brama. Nie, przepraszam, to nie Messi. <laughs> Wydawało mi się, że to Messi. Alba. Nie wiem, czemu myślałem, że to Messi. Tak to wyglądało. Ależ tutaj kibice szaleją. Zobaczmy jeszcze tutaj powtórkę. Dośrodkowanie. Ale pięknie się złożył. A, Messi był tutaj z tyłu. Ładnie się złożył do tego woleja. Bum, huknął i brameczka. No ładny gol. O, No, Real cisnął, cisnął, a ja zrobiłem jedną akcję i gol. Dobra. Mamy tutaj Albę, 31 minuta, pierwszy gol. Tutaj Zidane, zobaczcie, jakiś taki troszeczkę zdenerwowany, coś tam powiedział, nie wiem do kogo. Okej, ruszamy dalej. Zobaczymy, jak będzie. Czy teraz Real przyciśnie. W sumie od początku mnie cisnął. Vinicius podaje do Mendiego. Mendy do Viniciusa z powrotem. Vinicius się rozpędza, ale jest szybki. I co z tego będzie? <clears throat> No nic. Nic z tego nie będzie. I znowu Real. Kroos do Mendiego. Mendy do Casemiro. Casemiro, Casemiro, Casemiro! Oj, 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 oj! <laughs> Po co? No niestety, sfaulowałem w polu karnym Lenglet. Jeszcze dostałem żółtą kartkę. Tu jeszcze dyskusję, zobaczmy to w powtórce. No trudno. Spróbuję to obronić. Będzie strzelał Ramos. Aj! A patrzył w drugą stronę skubaniec. No niestety, 1-1 się zrobiło. Ramos, kapitan Realu Madryt, strzela bramkę na 1-1. Zobaczmy to jeszcze raz w powtórce. No, patrzył w drugą stronę, a huknął w przeciwną. <clears throat> Ale wysoko, wysoko strzelił. No trudno. Sergio Ramos. 39 minuta i 1-1. Kurczę, no szkoda mi tego karnego, ale trudno. Jeszcze jest druga połowa, jeszcze się nie... No zaraz się skończy ta pierwsza, ale jeszcze ciśniemy. Może brameczka do szatni? Nie. Może coś w drugiej połowie. Oczywiście, jeżeli będzie remis, no to nie będziemy robić karnych, no bo to nie jest jakiś meczek taki, wiecie o co chodzi, tylko taki, no, towarzyski, załóżmy, że ligowy. <laughs> Dobra. Pierwsza połowa, mamy 1-1. Na razie zmian żadnych nie robię. A może zamiast Griezmanna wrzucimy Dembele? 92 tempa, ile ma Griezmann? 79, co to z nim? Dobra, ja go wstawię, że on tu jest na LS. Dobra, nieważne, poradzę sobie. I jeszcze jest Pjanić. Może Pjanicia byśmy tu wrzucili. Pjanic ma 67 tempa. O Boże, Busquets, co ty taki słaby jesteś? Te tempa mają jakieś słabe. Dobra, zobaczymy. Może uda się w drugiej połowie strzelić brameczkę na 2-1. Zaczynamy drugą połowę. No Messi coś słabo tutaj w tym meczyku. Na razie nie miał żadnych okazji, ale wiecie, jak to jest z Messim. Przez cały mecz go może nie być, a później strzela bramki. No zobaczymy, czy tak mi się uda zrobić tutaj. <clears throat> O właśnie. I De Jong, De Jong, De Jong do Fatiego. Miało być podanie do Messiego, ale nie udało się. I znowu tutaj Vinicius, ale mamy spalonego. Strasznie tutaj z tymi spalonymi w tej FIFA jest naprawdę masakra. Podanie do De Jonga. De Jong traci piłkę. Real Madryt znowu przy piłce. Pjanic, Pjanic tam już poluje na piłkę. Wow. De Jong, De Jong. No niestety nie udało się. Piqué. Teraz De Jong, De Jong. Do Pjanicia. Pjanic, Pjanic do przodu. I Messi, ależ on tam jest pilnowany. Vinicius schodzi z boiska, a wchodzi kto? Nie zauważyłem, więc zaraz to zobaczymy. Nie wiem, czy nie Vasquez. Zaraz zobaczymy. Hazard. No to może być gorąco. Ale dobra, lecimy. Podanie tutaj do Messiego. Messi, Messi, Messi wystawia. Fati się już tutaj rozpędza powoli. Fati przy piłce. Fati, podanie. Dembele, Dembele! Co jest grane? Nie ma. O, ech, za ciasno tam było, <laughs> żeby coś z tego zrobić. No i tutaj już Barcelona teraz przycisnęła w tej połowie. Oj, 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 co jest grane? I Fati przy piłce. Fati do Messiego. Messi, Messi, Messi wystawia. No niestety. Co oni tutaj w tej obronie? Tylu... Ach, masakra. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Rozpędza się Kroos, Kroos. Aj, żeby nie było faulu? Nie ma faulu, wow. Oj, Pjanic już jest skontuzjowany, dopiero co wszedł na boisko. Halo, co jest grane tutaj? O, o, o. Oj, dobra, Piqué, Piqué do De Jonga, De Jong do Coutinho, Messi, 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 Messi do Dembele, Dembele się tutaj już rozpędza. Dembele, Dembele przy piłce, no ale wślizgiem, no, ależ klepią tutaj. O, Real Madryt teraz przycisnął i niestety bramka. Nie ma gola, spalony. <laughs> Mamy spalonego, 80. minuta, no 1-1. No był spalony. O, jeszcze wchodzi Isco na boisko. <laughs> No dobra. Nie no, trzeba coś tutaj strzelić, no nie może tak być. Lecimy, lecimy. Podanie do Messiego. Messi, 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 Messi. Podaje do Fatiego. Fati, Fati przy piłce. Fati się już tutaj rozpędza. Fati.
Nie ma komu podać. Ajajaj. Do Hazarda. Hazard. Oj, może być gorąco. A wrzutka. Oj, będzie faul. Faulowany Hazard. Żółta kartka dla Roberto. Zobaczmy ten faul, co tu się stało w ogóle. O, ale wszedł mu tutaj kolanem, to musiało boleć. I jeszcze tutaj wchodzi na boisko kto? Marcelo! Dobra, będzie wrzuta pewnie. A! O, jak on to zrobił? Myślałem, że piłka wyszła już. Nie, no dobra, to nie może tak być. Gdzie jest Messi? Messi biegnie z tyłu. De Jong czeka. Podanie właśnie do Messiego. Nie, przepraszam, Alba. Czemu mi się Alba myli z Messim? Co to jest grane? Gdzie jest Messi? Gdzie jesteś, Messi? Ej! Aj. Jakoś mi się tutaj... Mogłem go dać na bok, a nie na środek. No i słuchajcie, mamy 1-1. Aż mnie korci, żeby zrobić sobie jeszcze karne. No ale to jest zwykły mecz, więc no tutaj zakończył się wynikiem 1-1. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych odcinków, żebym grał jakimiś drużynami i żebym po prostu sobie losował, którą drużyną mam grać, to zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu i możecie napisać, która bramka bardziej Wam się podobała. Chociaż podejrzewam, że ten z woleja był lepszy niż karny. O, tu jeszcze Zidane, zobaczcie, taki zdenerwowany. Okej, to było na tyle w tym odcinku, a tu jeszcze jest powtórka mojej bramki. Zobaczmy sobie z innej kamerki. No piękne uderzenie, ale zobaczcie, jak tam ten <laughs> o mało w twarz nie dostał. Dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć, pa pa! Puu!